Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
See, this is the attitude of a steward.
To jest postawa szafarza.
I'm just giving back to you a portion of what you've given me.
Ja tylko oddaję ci część tego, co ty dałeś mi.
When you start giving, it starts a supernatural flow towards you of God's ability.
Kiedy zaczniesz dawać, to rozpocznie nadnaturalny przepływ Bożych zdolności w twoim kierunku.
God will bless you more than you deserve.
Bóg pobłogosławi cię bardziej, niż na to zasługujesz.
God will bless you and make things work better than they ever could have.
Bóg będzie cię błogosławił i sprawi, że wszystko ułoży się lepiej, niż by mogło.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Thursday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w czwartkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm in the middle of my teaching on a subject that I've entitled Financial Stewardship.
Jestem dzisiaj w połowie mojego nauczania pod tytułem Finansowe szafarstwo.
I tell you, this is really powerful.
Mówię ci, jest naprawdę potężne.
I, I get blessed every time I go back and teach this, because this truth
Jestem błogosławiony za każdym razem, kiedy o tym nauczam, ponieważ ta prawda
totally changed my life.
zupełnie zmieniła moje życie.
You know, I was actually raised in a pretty well-to-do home.
Wychowałem się w całkiem zamożnym domu.
I was not raised in poverty or anything like that.
Nie wychowałem się w biedzie,
But the church that I went to actually, in a sense, taught poverty.
ale Kościół, do którego chodziłem, w pewnym sensie uczył biedy.
They taught against having money.
Uczył przeciwko posiadaniu pieniędzy, uczył przeciwko bogactwom.
They taught against riches. And it's kind of hypocritical in a way.
W pewnym sensie jest to obłudne.
I remember a man one time on radio, I was listening to him, and he was speaking against health, wealth preachers.
Pamiętam, jak kiedyś słuchałem w radio człowieka, który wypowiadał się przeciwko kaznodziejom głoszącym uzdrowienie i dobrobyt.
Which, you know, that's kind of amusing to me, because why would you, I mean, if you are against health and wealth, that means that you are for uh, sickness and poverty.
To zabawne, ponieważ jeśli jesteś przeciwny zdrowiu i dobrobytowi, to znaczy, że opowiadasz się za chorobą i ubóstwem.
Why would anybody advocate those things?
Dlaczego ktoś miałby coś takiego popierać?
But this man basically was saying that anybody who teaches that God wants you to prosper and stuff, that this is a false gospel, and he was preaching against that.
Jednak tamten człowiek mówił, że każdy, kto naucza, że Bóg chce, abyś prosperował, głosi fałszywą Ewangelię i on głosił przeciwko temu.
And right after his program got over, it was on a Christian radio station, uh, they came on with the Christian news, and this exact man that was teaching on radio, they said that at that day he was moving into his eight million dollar mansion that he had built with an indoor Olympic-sized swimming pool.
Kiedy skończył się jego program, nadawano go na chrześcijańskiej stacji, puszczono chrześcijańskie wiadomości i dokładnie ten sam człowiek, który przed chwilą nauczał w radio, powiedziano o nim, że tego dnia przeprowadza się do swojej willi za osiem milionów dolarów z ogromnym krytym basenem.
And here he was preaching against health, wealth preachers.
A tutaj nauczał przeciwko kaznodziejom głoszącym uzdrowienie i dobrobyt.
People who teach that you aren't supposed to prosper, every one of them is prospering.
Ludzie nauczający, że nie powinieneś prosperować, każdy z nich prosperuje, każdy z nich ma pieniądze.
Every one of them has money and stuff.
To obłudne.
It's kind of hypocritical. Anyway, I'm gonna begin to start.
Położyłem już fundament, nauczam na ten temat od trzech tygodni i jeśli oglądałeś ten program,
I've already laid a foundation. I've been teaching on this for three weeks, and if you've watched these broadcasts, uh, I've specifically gone out of my way to teach on financial stewardship.
nauczałem konkretnie o finansowym szafarstwie.
I didn't name this how to prosper, how to get rich, or something like that, even though prosperity is a part of what Jesus died to produce.
Nie nazwałem tego nauczania, jak prosperować, jak się wzbogacić czy coś w tym stylu, chociaż prosperowanie jest częścią tego, co Jezus zapewnił nam przez swoją śmierć.
I'm gonna share that out of Second Corinthians chapter eight and verse nine.
Będę mówił na ten temat z drugiego listu do Koryntian, ósmy rozdział, dziewiąty werset.
But I've specifically emphasized for two and a half weeks now about how that you need to see God as your source.
Jednak przez dwa i pół tygodnia celowo podkreślałem, że musisz widzieć Boga jako swoje źródło, jesteś szafarzem Jego zasobów, to nie są twoje pieniądze.
You are a steward of His resources. This isn't your money. And And I've gone out of my way for two and a half weeks to try and get this point across, because only if you have the right attitude towards money is it a blessing.
Przez te dwa i pół tygodnia robiłem, co mogłem, aby to przekazać, ponieważ tylko kiedy masz właściwą postawę wobec pieniędzy, są one błogosławieństwem.
I'm gonna be using these scriptures over in First Timothy chapter six, but it talks about those who hasten to be rich, that it takes away the life of the owners thereof, that the love of money is the root of all evil.
Użyję fragmentu z pierwszego listu do Tymoteusza, rozdział szósty, ale mówi on o ludziach chciwych zysku, że taki zysk odbiera życie swojemu właścicielowi, że miłość do pieniędzy jest źródłem wszelkiego zła.
And there are things that people use to preach against prosperity.
Są to kwestie, których ludzie używają do głoszenia przeciwko prosperowaniu.
And every time they do that, it's because they start emphasizing that if you are wanting to be rich just so you can have a bigger house, bigger car, so that you can have more things, they equate that with greed.
I za każdym razem robią to, żeby podkreślić, że chcesz być bogaty, żeby mieć większy dom, większy samochód, więcej rzeczy. Łączą to z chciwością, a jest wiele wersetów mówiących przeciwko chciwości, więc natychmiast o tym mówią.
And there's a number of scriptures that talk about against greed. And so they immediately say that. But let me just say that if you have this attitude that I've got enough and I don't want any more, that God has given me, I don't have very much.
Pozwól jednak, że powiem, że jeśli masz postawę, mam wystarczająco i nie chcę więcej. Nie mam zbyt wiele, nie jeżdżę dobrym samochodem, ale można na nim polegać.
I don't drive a good car, but it's, it's dependable. I can get around. I don't live in a nice house, but at least, you know, I'm out of the weather, and I've just barely got enough to get by.
Mogę nim jeździć. Nie mam ładnego domu, ale przynajmniej mam dach nad głową, ledwo wystarcza mi na życie.
People will often quote Philippians chapter four, verse nineteen that says, but my God shall supply all of your need according to his riches in glory.
Ludzie często cytują list do Filipian, czwarty rozdział, dziewiętnasty werset, który mówi: lecz mój Bóg zaspokoi wszelką waszą potrzebę według swego bogactwa w chwale.
And they'll say that he doesn't supply your wants, he supplies only the very minimum, the minimum standard.
I mówią, że On nie zaspokaja twoich zachcianek, ale absolutne minimum, najniższy standard, że Bóg jest Bogiem, który daje tylko tyle, żebyś ledwo sobie radził.
God is just a barely get by kind of God. And there's people that will preach that and actually think that's a godly thing.
Są ludzie, którzy to głoszą i uważają, że jest to coś Bożego.
And they'll say, I don't have much, but I have enough.
Mówią, nie mam dużo, ale mam wystarczająco, jestem zadowolony, nie chcę więcej i uważam, że złe jest pragnąć prosperowania.
I'm content. I don't want any more. I think it's wrong to want to prosper. And they will equate that with greed. Did you know that that is actually a very selfish attitude?
Łączą to z chciwością. Wiesz, że tak naprawdę jest to bardzo egoistyczna postawa?
Because that statements like that mean that you think money is only for you and for your needs.
Ponieważ takie słowa oznaczają, że uważasz, że pieniądze są tylko dla ciebie i dla twoich potrzeb.
And once your needs are met, well, then forget the rest of the world.
Więc kiedy twoje potrzeby są zaspokojone, można zapomnieć o całym świecie.
I mean, I've got enough. I don't want any more.
Mam wystarczająco, nie chcę więcej.
I'm content with what I've got.
Jestem zadowolony z tego, co mam.
That is a very selfish attitude.
To bardzo samolubna postawa.
If you understand the things I've been talking about, how that money empowers you to be a blessing and so that you can affect people's lives and that they can enter into eternity.
Jeśli rozumiesz to, o czym mówię, że pieniądze uzdalniają cię do bycia błogosławieństwem, aby wpływać na życie ludzi, aby weszli do wieczności, narodzili się na nowo, zostali wypełnieni duchem, uzdrowieni, uwolnieni, aby małżeństwa były uwalniane, aby dzieci wróciły do Pana.
People will be born again, spirit-filled, healed, delivered, marriages will be set free, children will return to the Lord, all these kind of things. If you can understand that money can accomplish these things as you share the truth with people, well, then your attitude ought to be that, man, I want to prosper, not so that I can just get bigger and more, but so that I can be a bigger blessing.
Gdybyś rozumiał, że pieniądze mogą tego dokonać, kiedy dzielisz się prawdą z ludźmi, wtedy powinieneś mieć postawę: chcę prosperować nie po to, żebym miał więcej i większe, ale żebym mógł być większym błogosławieństwem.
If you're saying, I've got enough and I don't want any more, that is actually selfish.
Jeśli mówisz, mam wystarczająco i nie chcę nic więcej, to jest samolubne i chciwe.
That is greedy.
Nie rozumiesz celu pieniędzy.
You don't understand the purpose of money. True prosperity is not selfish.
Prawdziwy dobrobyt nie jest samolubny.
Let me say it this way.
Powiem tak, biblijny dobrobyt nie jest samolubny, chociaż czerpiesz z niego niesamowite korzyści.
Biblical prosperity isn't selfish, although it does benefit you tremendously. But the Real attitude, when you begin to start thinking the way that the Bible teaches, it's not so that you can have more, it's so that you can be a bigger blessing.
W prawdziwej postawie, kiedy zaczynasz myśleć tak, jak naucza Biblia, nie chodzi o to, żebyś ty miał więcej, ale żebyś mógł być większym błogosławieństwem.
Let me share a scripture with you on this. In Ephesians chapter four, verse twenty-eight, it says, "Let him that stole steal no more, but rather let him labor, working with his hands the thing which is good, that he may have to give to him that needeth."
Podzielę się z tobą wersetem na ten temat. List do Efezjan, czwarty rozdział, dwudziesty ósmy werset mówi: kto kradł, niech więcej nie kradnie, ale raczej niech pracuje, czyniąc własnymi rękami to, co jest dobre, aby miał z czego udzielać potrzebującemu.
Look at the purpose of you laboring with your hands.
Spójrz na cel pracowania własnymi rękami.
The reason you do this is so that you can pay your bills, so that you can provide, so that you can have food on the table.
Pracujesz, żeby móc płacić swoje rachunki, żeby mieć jedzenie na stole.
So that, no, that's not what it's saying.
Nie, nie o tym tu mowa.
It says the reason you labor is so that you can have to give to him that needs.
Mowa tu o tym, że pracujesz, aby mieć z czego udzielać temu, kto potrzebuje.
This is radical.
To jest radykalne.
This is, this is one, this is radical.
To jest radykalne.
There's a lot of it. Well, no, the reason I'm working is I've got car payments, I've got insurance payment, I've got house payment, I've got to have food, I've got to have clothes, I've got kids, I've got kids that are going through college.
Wiele osób powie, nie, pracuję, ponieważ mam raty za samochód, mam ubezpieczenie, raty za dom, muszę mieć jedzenie, ubrania, mam dzieci, mam dzieci na studiach, pracuję, żeby móc to wszystko zrobić.
I've got to work so that I can do all of these things. No, the Bible says the reason you work is so that you can have, so that you can be a blessing to other people.
Nie. Biblia mówi, że pracujesz, abyś miał, aby być błogosławieństwem dla innych.
And I know that there's people all over the world right now saying, this is not the way it works in the real world.
Wiem, że teraz na całym świecie ludzie mówią, w prawdziwym świecie to tak nie działa.
You preachers can preach things like this, but you know, somebody's got to go out and work and make money and stuff.
Wy, kaznodzieje, możecie głosić takie rzeczy, ale ktoś musi pracować i zarabiać pieniądze.
You don't have everybody just give it to you.
Nie każdy dostaje pieniądze od innych.
Well, anyway, I could debate that.
Mógłbym o tym dyskutować, ale chodzi mi o to,
But my point is that no, the real reason that you work is so that you can prosper and be a blessing to other people.
że prawdziwym powodem, dla którego pracujesz, jest to, żebyś prosperował i był błogosławieństwem dla innych.
This is exactly what Matthew chapter six is saying.
Dokładnie o tym mówi Ewangelia Mateusza, rozdział szósty.
Matthew chapter six is saying, seek first the kingdom of God and His righteousness, and then all of these things.
Ewangelia Mateusza, rozdział szósty mówi, ale szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystkie te rzeczy, rzeczy, o których mówi, to co jesz, gdzie śpisz, w co się ubierasz.
And the things that it's talking about are what you eat, where you sleep, what you're clothed with. Matthew chapter six, verses nineteen through thirty-three, if you go study that.
Ewangelia Mateusza, rozdział szósty, werset od dziewiętnastego do trzydziestego trzeciego.
And it says that when you put first the kingdom of God in your finances, then God will supernaturally take care of your needs.
Jeśli to przestudiujesz, czytamy, że jeśli postawisz na pierwszym miejscu Królestwo Boże w dziedzinie finansów, wtedy Bóg w nadnaturalny sposób zadba o twoje potrzeby, a Bóg jest El Shaddai, nie El Sknera.
And God is El Shaddai, not El Cheapo. God will take care of you better than you would ever take care of yourself.
Bóg zatroszczy się o ciebie lepiej niż ty sam.
You know, I had a man that for a number of years, I think it was twelve years, he bought me new cars.
Pewien człowiek przez wiele lat, chyba przez dwanaście lat, kupował mi nowe samochody.
Uh, I would go and buy the car, but he made the payments on it.
Ja dokonywałem zakupu, ale on płacił i kupował mi naprawdę dobre samochody.
So it was in, you know, he, he bought these cars for me, and he bought me really nice cars.
Pewnego razu poszedłem do niego i powiedziałem, to krępujące.
And I actually went to him one time and I said, this is embarrassing.
Ludzie patrzą na mnie i pytają, czym się zajmuję.
I said, people look at me and ask what I do for a living.
Kiedy mówię im, że jestem kaznodzieją, myślą, kaznodzieja nie powinien jeździć takim ładnym samochodem.
When I tell them I'm a minister, they think, well, a minister shouldn't be driving this nice of a car. And I tell them, I said, but it's a gift.
Odpowiadam, ale to prezent.
What do I do?
Co miałem zrobić?
Turn it down and go drive something that is less so that I can look better in your eyes?
Oddać go i jeździć czymś gorszym, żeby lepiej wyglądać w waszych oczach?
That's just, that's bad business.
To kiepski interes.
<laughs> Amen.
Amen?
This man was buying these cars for me, and I told him, I said, it's embarrassing.
Ten człowiek kupował mi samochody i powiedziałem mu, to krępujące, a on odpowiedział, jeśli nie jesteś zawstydzony poziomem twojego dobrobytu, to znaczy, że Bóg nie jest twoim źródłem.
And he came back to me and he says, if you aren't embarrassed about your level of prosperity, then God's not your source. And Man, that was, you talk about a paradigm shift.
Ludzie, to dopiero zmiana paradygmatu.
That was a para-quarter shift. I mean, that was huge.
To było wielkie.
But he began to explain God paves his streets with transparent gold.
Zaczął wyjaśniać, Bóg wykłada swoje ulice transparentnym złotem.
God makes his gates out of one large pearl.
Bóg buduje swoje wrota z pojedynczej wielkiej perły.
He, the foundations of the New Jerusalem are precious stones. God is El Shaddai, not El Cheapo.
Fundamentami Nowego Jeruzalem są drogocenne kamienie. Bóg jest El Shaddai, a nie El Sknera.
And God will bless you when you put first the kingdom of God.
I Bóg będzie cię błogosławił, jeśli na pierwszym miejscu postawisz Królestwo Boże.
But most people do not put first the kingdom of God in their giving.
Jednak większość ludzi nie stawia na pierwszym miejscu Królestwa Bożego w swoim dawaniu, ale na pierwszym miejscu stawia siebie.
They actually put first themselves. And I know some of you may disagree with that, but let me just give you some examples here.
Wiem, że niektórzy z was się z tym nie zgadzają, ale pozwólcie, że podam wam kilka przykładów.
I've had people come to me by the thousands and say, you know, I'd love to help you and I'd love to help you do these things, but I just don't have it.
Przychodzą do mnie tysiące ludzi, którzy mówią, bardzo chciałbym ci pomóc, ale nie mam pieniędzy.
The truth is they have money.
Prawda jest taka, że mają pieniądze.
They have a lot of money that flows through their hands. What they mean is, I am putting first my kingdom.
Przez ich ręce przepływa wiele pieniędzy, ale w ten sposób mówią, na pierwszym miejscu stawiam swoje królestwo.
I'm gonna pay all of my bills first. I'm gonna pay my mortgage, my insurance, my house payment, my car payment.
Najpierw zapłacę wszystkie swoje rachunki, spłacę hipotekę, opłacę ubezpieczenie, raty za samochód, wydam pieniądze na rozrywkę dla siebie i dla rodziny.
I'm gonna go out and use, uh, this money to entertain myself, to entertain my family. I'm gonna do all of these things.
Zrobię to wszystko, a jeśli coś mi zostanie, wtedy z chęcią oddam to Bogu.
And if I had anything left over, I'd be glad to give to God. That's not first fruits, that's last fruits.
To nie są pierwociny, ale resztki.
You need to give to God first.
Musisz najpierw dawać Bogu.
You need to put God first in your giving.
Musisz postawić na pierwszym miejscu Boga w swoim dawaniu.
You know, some of you watching this program probably have a budget.
Niektórzy z was prawdopodobnie posiadają budżet.
And I can guarantee you that the average person, when they write down a budget, they write down what their mortgage payment is or their rent.
Zapewniam cię, że przeciętna osoba prowadząca budżet zapisuje wysokość raty za dom lub wysokość czynszu.
They write down what their car payment is, their insurance, their food, their uh, you know, entertainment, their clothes.
Zapisuje opłaty za samochód, ubezpieczenie, jedzenie, rozrywkę, ubrania.
They write all of these things down.
Zapisują wszystkie te rzeczy i większość ludzi, rozpisując budżet, nawet nie uwzględnia dawania, a jeśli je uwzględnia, są to raczej resztki.
And most people, when they make out a budget, don't even put giving in there. But if they do, it's kind of left over. And if you ever get into a pinch where you had some emergency come up, the very first thing that most people do is to cut back on their giving.
Kiedy znajdzie się w finansowym kryzysie, pierwsze co robi większość ludzi, to ogranicza swoje dawanie.
You know, I saw a Barna survey that in two thousand eight, right there at the end of two thousand eight and two thousand nine, when the stock market crashed and we had what some people call the Great Recession, George Barna did a survey and found out that the number one way that Christians coped with the downturn in the economy was that they decreased their giving.
Widziałem sondaż Barna z dwa tysiące ósmego roku, z przełomu dwa tysiące ósmy dwa tysiące dziewiąty rok. Kiedy zawaliła się giełda i mieliśmy coś, co niektórzy nazwali wielką recesją. George Barna przeprowadził sondaż i odkrył, że pierwszym sposobem, w jaki chrześcijanie radzili sobie z upadkiem ekonomii, było zmniejszenie dawania.
Most people see giving to the Lord and to the Lord's work as something that is extra.
Większość ludzi patrzy na dawanie Panu i na Jego dzieło jak na coś dodatkowego.
If you have any extra, if you have any left over after all of these other things are taken care of, then you're glad to give, as long as it doesn't cramp your style, as long as it doesn't put you in a position where you have to do without something that you really want.
Jeśli masz nadmiar, jeśli coś ci zostało, kiedy już zadbałeś o wszystkie inne rzeczy, wtedy cieszysz się, że możesz dać. Dopóki to nie zakłóci twojego stylu, dopóki nie postawi cię w pozycji, w której będziesz musiał poradzić sobie bez czegoś, czego bardzo chcesz.
If you have something left over, then you'll be glad to give into the kingdom of God.
Kiedy coś ci zostanie, wtedy ucieszysz się, że możesz łożyć na Boże Królestwo.
That is not putting first the kingdom of God.
To nie jest stawianie na pierwszym miejscu Królestwa Bożego.
To put first the kingdom of God means that if you write out a budget, the very first thing you do is say, man, ten percent.
Stawianie na pierwszym miejscu Królestwa Bożego oznacza, że kiedy planujesz budżet, pierwsze co robisz, to mówisz dziesięć procent.
And again, I'm not limited to ten percent. That's what it was under the old covenant.
Powtarzam, ja nie jestem ograniczony do dziesięciu procent.
What we have under the Covenant is so much better that now it's voluntary instead of dictated the way that the tithe was.
Tak było w Starym Przymierzu. To, co mamy w Nowym Przymierzu, jest dużo lepsze i teraz jest dobrowolne, a nie narzucone tak jak kiedyś dziesięcina.
But I believe you ought to be giving more than ten percent.
I uważam, że powinieneś dawać więcej niż dziesięć procent, jednak niezależnie od tego, ile to jest, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia procent, ile tylko chcesz dać.
But anyway, whatever it is, ten percent, fifteen, twenty, whatever it is that you desire to give, most people don't write that down first as I've got to have this much money because this is how much I want to give.
Większość ludzi nie zapisuje tego na pierwszym miejscu. Muszę mieć tyle pieniędzy, ponieważ tyle chcę dać.
You know, a farmer, if you go out and if you, you sit there and say, all right, I need this much money to come in from my crops.
Jeśli jesteś rolnikiem i planujesz, potrzebuję tyle pieniędzy, żeby zarobić na plonach.
Did you know how much money you need, how much crops you need to grow up dictates how much you plant?
Wiesz, że to, ile pieniędzy potrzebujesz, jakie żniwo chcesz zebrać, decyduje o tym, ile zasiejesz.
Let's say that you needed, you know, a hundred acres of wheat to come up, and you needed this wheat crop in order to be able to pay all of the things.
Powiedzmy, że potrzebujesz wyhodować sto akrów pszenicy. Potrzebujesz tych plonów, aby wszystko opłacić i to dyktuje, ile zasiejesz.
Well, then that dictates how much you sow. What you reap is dictated by what you sow.
To, co zbierzesz, zależy od tego, ile zasiejesz.
And so when it comes to your personal thing, did you know, here's the way you ought to look at it.
Kiedy chodzi o grunt osobisty, tak powinieneś na to patrzeć.
If you want a hundred thousand dollars, if that's your goal, and you need a hundred thousand or a hundred fifty thousand dollars a year or something for you, well, then that should dictate how much you sow.
Jeśli chcesz sto tysięcy dolarów, jeśli to jest twój cel, jeśli potrzebujesz sto czy sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów rocznie, wtedy ta kwota powinna decydować o tym, jak dużo zasiejesz.
And I believe that the minimum ought to be ten percent.
Wierzę, że minimum powinno wynosić dziesięć procent.
So if you need a hundred thousand dollars, well, then you ought to plan, God, I want to give ten thousand dollars this year, and you write that down, and that ought to be the first line on your budget.
Tak więc jeśli potrzebujesz sto tysięcy dolarów, to powinieneś zaplanować: Boże, chcę dać dziesięć tysięcy dolarów w tym roku. Powinieneś to zapisać i powinna to być pierwsza pozycja w twoim budżecie.
See, that's putting first the kingdom of God.
To właśnie jest stawianie na pierwszym miejscu Królestwa Bożego.
But no, most people put first all of their needs, and then if there's something left over, they're glad to give, but it's not the focus.
Jednak większość ludzi stawia na pierwszym miejscu wszystkie swoje potrzeby, a jeśli coś zostanie, wtedy cieszą się, że mogą dać, ale nie jest to ich skupieniem.
And did you know that that attitude right there will actually tend towards poverty?
I taka postawa faktycznie prowadzi do ubóstwa.
God's system, if you do it correctly, you put first the kingdom of God.
W Bożym systemie. Jeśli robisz to właściwie, na pierwszym miejscu stawiasz Królestwo Boże, na pierwszym miejscu stawiasz dotykanie życia ludzi, zmienianie go mocą Ewangelii i w to inwestujesz swoje pieniądze.
You put first touching people's lives, changing lives with the power of the gospel, and you invest your money into that. And when you get that attitude and you put first the kingdom of God, then God will supernaturally start taking care of your needs.
I kiedy masz taką postawę i na pierwszym miejscu stawiasz Królestwo Boże, wtedy Bóg w nadnaturalny sposób zaczyna dbać o twoje potrzeby.
And again, God is El Shaddai, not El Cheapo.
Powtarzam, Bóg jest El Shaddai, a nie El Sknera, więc jeśli Bóg zajmuje się dbaniem o twoje potrzeby, On będzie błogosławił cię bardziej niż to, co ty byś zrobił.
If God is in charge of taking care of your needs, He will bless you more than what you would have done. You know, I used this example on my program yesterday, but the when Jamie and I started building our house, I think it was thirty, um, thirty-one or thirty-two years ago, and we started building our house.
Użyłem tego przykładu we wczorajszym programie, ale kiedy razem z Jamie zaczęliśmy budowę domu, wydaje mi się, że było to jakieś trzydzieści dwa lata temu, kiedy budowaliśmy dom, kwalifikowałem się wtedy tylko na sześćdziesiąt tysięcy dolarów.
I only, I could only qualify for sixty thousand dollars with a V A no down loan.
I to przy kredycie dla weteranów z zerowymi odsetkami.
I mean, we were not in a great financial shape. But because we had put first the kingdom of God, I actually had a house built that was probably worth a hundred and twenty or a hundred and thirty thousand dollars when I built it back thirty-one years ago.
Finansowo nie byliśmy w najlepszej formie, ale ponieważ na pierwszym miejscu stawialiśmy Królestwo Boże, wybudowano nam dom, który był prawdopodobnie warty sto dwadzieścia lub sto trzydzieści tysięcy dolarów, kiedy budowaliśmy go jakieś trzydzieści lat temu.
Today, our tax evaluation on it is nearly half a million dollars, and that's our house and property and stuff like that.
Dzisiaj jego wycena podatkowa wynosi blisko pół miliona dolarów. To wartość naszego domu i posiadłości.
But I'm saying that God took care of me better than I would have taken care of myself, than I could have taken care of myself, because I put first the kingdom of God.
Chcę przez to powiedzieć, że Bóg zatroszczył się o mnie lepiej, niż gdybym zrobił to sam, niż mógłbym zadbać o to sam, dlatego że na pierwszym miejscu postawiłem Królestwo Boże.
I had a man who was a contractor literally build my house at cost and give it to me, and it saved me at least sixty thousand dollars in the construction of that house.
Człowiek, który był budowlańcem, wybudował ten dom po kosztach i dał mi go. Na budowie domu zaoszczędziłem co najmniej sześćdziesiąt tysięcy dolarów, a to ładny dom.
And it's a nice house, and God's blessed us with it.
Bóg nas nim pobłogosławił.
So my point is that, see, when you put first the kingdom of God, then God will supernaturally start taking care of your needs.
Chcę przez to powiedzieć, że kiedy na pierwszym miejscu postawisz Królestwo Boże, wtedy Bóg w nadnaturalny sposób zacznie dbać o twoje potrzeby.
If you are under stress, under duress, if you can't sleep at night because you're wondering, how am I gonna make all of this happen, and you, you feel like I've got to do something, I would suggest to you that you haven't really put first the kingdom of God.
Jeśli żyjesz w stresie, pod presją, jeśli nie możesz spać w nocy, ponieważ zastanawiasz się, jak ja to wszystko zrobię i czujesz, że musisz coś zrobić, zasugerowałbym ci, że nie postawiłeś na pierwszym miejscu Królestwa Bożego.
When you take care of God's kingdom, God will take care of your kingdom.
Kiedy zadbasz o Królestwo Boże, Bóg zadba o twoje królestwo.
God will give you discounts.
Bóg da ci zniżki, przyśle ludzi, którzy zrobią coś dla ciebie, tak jak ten budowlaniec, który wybudował mi dom za połowę ceny.
He will have people come and do things like this contractor that gave me my house at half price. God will have people come and bless you and do things to you when you put first the kingdom of God.
Bóg sprawi, że ludzie będą cię błogosławić, będą robić dla ciebie różne rzeczy, kiedy na pierwszym miejscu postawisz Królestwo Boże.
And I know that some of you say, well, I do put first the kingdom of God.
Wiem, że niektórzy mówią, ale ja stawiam na pierwszym miejscu Królestwo Boże.
Can I look at your finances and see that?
Czy mogę spojrzeć na twoje finanse i to zobaczyć?
How much are you spending on all these other things versus how much you give?
Jak dużo wydajesz na inne rzeczy, a jak dużo dajesz?
You know, I had a man,
Mówiłem już o człowieku, który kupował mi samochody przez dwanaście lat.
that this man that I was talking about that bought me these cars for twelve years and stuff. And this man, uh, he, he lived in a very nice house.
Mieszka w bardzo ładnym domu, drogim domu, dużo ładniejszym od mojego.
I mean, an expensive house, much nicer house than what I had. He drove really nice cars and stuff like this, and he was a preacher, and people criticized him.
Jeździ bardzo dobrymi samochodami. Był kaznodzieją i ludzie go krytykowali. Ale nie rozumieli, że on dużo dawał, a kiedy dajesz, kiedy na pierwszym miejscu stawiasz Królestwo Boże, nie przebijesz Boga w dawaniu.
But did you know what they didn't understand was that this man gave a lot. And when you give, when you put first the kingdom of God, you cannot outgive God. God will supernaturally cause you to prosper.
Bóg w nadnaturalny sposób sprawi, że będziesz prosperować.
He will take care of your kingdom when you take care of His kingdom.
On zadba o twoje królestwo, kiedy ty zadbasz o Jego królestwo.
And so here's what I told people, that they criticized him for the house that he lived in and the cars that he drove and things like this.
Oto co mówiłem ludziom, którzy krytykowali go za to, w jakim domu mieszkał i jakimi samochodami jeździł.
But I knew behind the scenes how much he was giving away.
Wiedziałem, co działo się za kulisami, jak wiele oddawał.
And he was giving away somewhere around thirty to forty thousand dollars per month.
Oddawał od trzydziestu do czterdziestu tysięcy dolarów miesięcznie.
And I don't know his total situation, but I was at his house one time when he gave me, I think it was, uh, twenty thousand dollars for speaking at his church.
Nie znam dokładnie jego sytuacji, ale byłem u niego w domu, kiedy wręczył mi dwadzieścia tysięcy dolarów, kiedy przemawiałem u niego w kościele.
And there was a friend of mine that was staying with him, and he gave him a brand new Cadillac that was worth over thirty thousand dollars.
Mój przyjaciel, który u niego zostawał, dostał od niego nowego Cadillaca, który był warty ponad trzydzieści tysięcy dolarów, więc samo to wyniosło już pięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów, a potem przyszedł przyjaciel, misjonarz, i jemu dał dziesięć tysięcy dolarów za służbę.
So that right there was about fifty-five thousand dollars. And then a friend came through, a missionary, and he gave him ten thousand dollars for his ministry. So that was a, what would that have been?
W trakcie jednego dnia oddał czterdzieści pięć tysięcy dolarów, kiedy u niego byłem.
forty-five thousand dollars that he gave away in one day that I was there. So when you add up this man's giving, his house that he lived in was only about fourteen months worth of his giving.
Kiedy podsumowujesz jego dawanie, to dom, w którym mieszkał, był warty jedynie czternaście miesięcy jego dawania.
Now, see, some people only look at the fact that he lived in a multi-million dollar house and they say, well, man, he, you know, a preacher shouldn't be living like that.
Widzisz, niektórzy patrzą tylko na to, że mieszkał w domu za kilka milionów dolarów i mówią: ludzie, kaznodzieja nie powinien tak mieszkać, ale nigdy nie krytykuj czyjegoś żniwa, dopóki nie zobaczysz, ile zasiał.
But don't ever criticize a man's harvest until you see how much seed he has planted. Your harvest is determined by the seed that you plant.
Twoje żniwo jest określane przez ziarno, które siejesz.
This man gave so much that the house he lived in, even though it was an expensive house, it was only about fourteen months worth of his giving.
Ten człowiek dał tak dużo, że dom, w którym mieszkał, chociaż był to drogi dom, był warty jedynie czternaście miesięcy jego dawania.
How many of you would like to live in a house that equaled fourteen months worth of what you've given?
Ilu z was chciałoby mieszkać w domu, którego wartość równałaby się czternastu miesiącom waszego dawania?
<laughs> Amen.
Amen.
I can just see some of you right now figuring this out.
Już widzę, jak niektórzy z was to obliczają.
And boy, you give a hundred dollars a month, and so fourteen months, fourteen hundred dollars.
Dajecie sto dolarów miesięcznie, więc czternaście miesięcy daje tysiąc czterysta dolarów.
How many of you would like to be living in a fourteen hundred dollar house?
Ilu z was chciałby mieszkać w domu za tysiąc czterysta dolarów?
See, you can't criticize a person's harvest until you see how much seed they've given.
Widzisz, nie możesz krytykować czyjegoś żniwa, dopóki nie zobaczysz, ile dał ziarna.
I was visiting with Creflo Dollar one time.
Pewnego razu byłem u Creflo Dollara, to mój bardzo dobry przyjaciel, jest dla mnie błogosławieństwem.
He's become a very good friend of mine, and this man's been a blessing to me. And we were talking, and people were criticizing Creflo 'cause he lives in a nice house.
Rozmawialiśmy i ludzie krytykowali Creflo za to, że mieszka w ładnym domu.
I've never seen his house. I've heard people talk about it, but he lives in a nice house.
Nigdy nie widziałem jego domu, ale słyszałem, jak ludzie o nim mówią.
He, he drives a Rolls Royce. It was given to him.
Mieszka w ładnym domu, jeździ Rolls-Royce'em, ale dostał go, nie kupił.
He didn't buy it. People gave it to him. He actually got so embarrassed over driving this fancy car, a black man, you know, driving this fancy car.
Ludzie mu go dali. Tak naprawdę wstydził się jeździć takim luksusowym samochodem. Czarnoskóry mężczyzna jeżdżący luksusowym samochodem uznał, że ludzie pomyślą, że jest dealerem narkotyków albo że ukradł samochód.
He figured people were either gonna think he was a drug dealer or, uh, you know, something, or he had stolen the car. And so anyway, he sold the car because of what people would think about him.
Sprzedał go przez wzgląd na to, co pomyślą o nim ludzie, po czym Pan pouczył go, mówiąc: ludzie dali ci go w prezencie.
And then the Lord got on his case and he says, those people gave this to you as a gift. I inspired it.
To ja ich do tego zainspirowałem.
This was my gift to you, and you didn't appreciate it.
To był mój prezent dla ciebie, a ty go nie doceniłeś.
And Creflo had to repent.
Creflo musiał się opamiętać.
And he went and bought the car back at a loss.
Poszedł i odkupił samochód, ale ze stratą.
And so he's doing it out of obedience.
Robił to z posłuszeństwa, ale ludzie krytykują go za jego styl życia.
But people criticize Creflo over the lifestyle that he lives. And we were talking about this one time, and I forget the details.
Pewnego razu rozmawialiśmy na ten temat, nie pamiętam już szczegółów.
I'll probably get some of this wrong.
Pewnie coś pokręcę.
Forgive me, Creflo, or anybody else if I don't say it exactly.
Wybacz mi, Creflo, jeśli nie przekażę tego dokładnie.
But as we talked, he has given away, I think, over a hundred homes.
Ale kiedy rozmawialiśmy, okazało się, że oddał ponad sto domów.
He's paid people's homes off.
On spłacił ludziom domy. On zasiał domy.
He's sown homes. When you sow a hundred homes, you can't help but reap a very, very nice home.
Kiedy zasiewasz sto domów, nie możesz nie zebrać bardzo ładnego domu.
He has given away multiple hundreds of cars to people.
Oddał ludziom setki samochodów.
And because of that, he reaped back a Rolls Royce that was even embarrassing to him because it was so nice and stuff.
I dlatego też zebrał żniwo w postaci Rolls-Royce'a. Czego się wstydził, ponieważ był naprawdę ładny.
But see, don't criticize Creflo's harvest until you see how much seed he's put in the ground.
Nie krytykuj żniwa Creflo, dopóki nie zobaczysz, ile zasiał ziarna.
The people that are criticizing Creflo, I can guarantee you, they haven't sown a hundred homes into other people.
Ludzie, którzy krytykują Creflo, zapewniam cię, że nie zasiali stu domów dla innych ludzi, nie zasiali setek samochodów w życie innych ludzi, jednak są szybcy do tego, by go krytykować.
They haven't sowed hundreds of cars into other people's lives, and yet they're quick to criticize him. Don't ever criticize a person's harvest until you see how much seed they've put in the ground.
Nigdy nie krytykuj czyjegoś żniwa, dopóki nie zobaczysz, ile zasiał ziarna.
When you get to where you seek first the kingdom of God, when you are using your resources to bless other people, I guarantee you, you start a supernatural divine flow towards you where God will add all of these other things to you.
Kiedy będziesz szukać najpierw Królestwa Bożego, kiedy będziesz używać swoich zasobów do błogosławienia innych, to zapewniam cię, rozpoczniesz nadnaturalny Boży przepływ w swoją stronę i Bóg doda ci te wszystkie rzeczy.
Matthew six thirty-three.
Ewangelia Mateusza, szósty rozdział, trzydziesty trzeci werset.
And that's a promise of God. It says in Mark chapter ten that there's not a single person, no man that hath left house, father, mother, brother, sister, land for my sake, but he will receive a hundredfold in this life with persecution.
Jest to Boża obietnica. Ewangelia Marka, rozdział dziesiąty mówi, że nie ma nikogo, kto by opuścił dom, ojca, matkę, braci, siostry lub pole ze względu na mnie, a kto by nie otrzymał stokrotnie więcej teraz, w tym czasie, wśród prześladowań.
If you truly have a pure heart and the motive behind your gift is more important than your gift, but when you start giving and truly putting God's kingdom first, God will start multiplying finances to you a hundred times in this life, not just in the one to come, but in this life.
Jeśli masz naprawdę czyste serce, a motyw stojący za twoim darem jest ważniejszy od twojego daru, kiedy zaczniesz dawać i stawać na pierwszym miejscu Królestwo Boże, Bóg zacznie pomnażać twoje finanse stokrotnie i to w tym życiu. Nie w tym, który nadejdzie, ale w tym życiu.
So the way up in God's kingdom is down, to humble yourself.
W Królestwie Bożym droga do góry prowadzi w dół, przez ukorzenie się.
The way to prosper in God's kingdom isn't to hoard, but it's to open up your hands and start giving and using your money to prosper and build first the kingdom of God.
Sposobem na prosperowanie w Królestwie Bożym nie jest gromadzenie, ale otwarcie swoich rąk, dawanie i wykorzystywanie swoich pieniędzy do prosperowania i budowania najpierw Królestwa Bożego.
When you put God's kingdom first, God will supernaturally start building your kingdom, and you cannot outgive God.
Kiedy postawisz na pierwszym miejscu Królestwo Boże, Bóg zacznie nadnaturalnie budować twoje królestwo, a nie przebijesz Boga w dawaniu.
Man, I testify to that. I bear witness to it.
Mogę o tym zaświadczyć. Nie jestem doskonałym przykładem.
I am not the perfect example. I haven't done as much as what, like I was talking about Creflo Dollar, but man, I've given away dozens of cars, and you know what?
Nie zrobiłem tyle, ile zrobił Creflo Dollar, ale oddałem tuziny samochodów i sam wiele ich otrzymałem.
I've had multiple cars given to me. I have given finances hundreds of thousands of dollars, millions of dollars.
Oddałem pieniądze, setki tysięcy dolarów, miliony dolarów, żeby pomóc im w potrzebie.
I've given to other people to help them in their need.
I wiesz co? Z tego powodu Bóg mnie błogosławi i finanse wracają.
And you know what? Because of it, God blesses me and finances come back. I'm telling you, this is how you prosper in God's kingdom.
Mówię ci, właśnie w taki sposób prosperujesz w Królestwie Bożym.
I'm out of time today, but I've got this teaching entitled Financial Stewardship.
Skończył mi się już dzisiaj czas, ale mam nauczanie pod tytułem Finansowe szafarstwo i zachęcam cię do tego, żebyś je zdobył.
I would encourage you to please get this. I've got it in English, in Spanish.
Mam je po angielsku i po hiszpańsku.
I've got study guides.
Mam podręczniki, płyty D V D, C D,
I've got D V Ds, C Ds on this, and we've got an extra bonus, uh, D V D that is the testimonies of other people who have taken these same principles that I'm talking about, put them into practice, and because of it, they are very prosperous people, and they're just giving testimony to this works.
a dodatkowo mamy płytę D V D ze świadectwami ludzi, którzy zastosowali prawdy, o których mówię w praktyce i dzięki temu są naprawdę prosperującymi ludźmi i dają temu świadectwo.
If you'll listen, our announcer will give you information about how you can receive all of these products.
Jeśli posłuchasz, nasz lektor powie ci, jak możesz zdobyć wszystkie te produkty. Nauczanie Finansowe szafarstwo jest dostępne w języku polskim, jako książka oraz w formie audiobooka. Zapraszamy na stronę a w m polska kropka com, gdzie znajdziesz więcej nauczań Andrew.
It's your spirit that was changed when you got born again.
To twój duch się zmienił, kiedy narodziłeś się na nowo.
It was created in righteousness and true holiness.
Zostałeś stworzony w sprawiedliwości i prawdziwej świętości i według listu do Efezjan jeden trzynaście natychmiast zostałeś zapieczętowany przez Ducha Świętego, próżniowo zapakowany.
And then according to Ephesians one thirteen, you were immediately sealed by the Holy Spirit, vacuum packed. The Holy Spirit has encased your perfect, born-again spirit.
Duch Święty zakrył twojego doskonałego, narodzonego na nowo ducha.
If you are committed to God and following God, I'm telling you, you're a success if you're being sold into slavery.
Jeśli oddałeś się Bogu i idziesz za Nim, to zapewniam cię, że masz powodzenie, nawet jeśli sprzedano cię do niewoli, skłamano o tobie czy zamknięto w więzieniu.
You're a success if you've been lied about and put in prison. God is pleased with you.
Podobasz się Bogu. Bóg cię kocha i jest z ciebie bardziej zadowolony, niż sobie to uświadamiasz.
God loves you. He's more pleased with you than what any of us know.
It was like I had no reason anymore to be sick, to have pain, to be fearful.
To tak, jakbym nie miała już żadnego powodu, aby być chora, aby cierpieć ból, aby się bać. Jak z nocy w dzień moje życie uległo zupełnej zmianie.
From dark to daylight, my life has changed very, very much. I found my God.
Odnalazłam mojego Boga.
It has changed our life completely and everything.
To kompletnie zmieniło nasze życie.
I thought that I was not good enough, that God could not forgive me everything that I've done in my life.
Myślałem, że nie jestem wystarczająco dobry i Bóg nie może mi wszystkiego przebaczyć.
But then I came into the teaching of Andrew Wommack, and I saw it on YouTube on a, on a one series about the true nature of God, and it changed my life forever.
I wtedy natknąłem się na nauczanie Andrew Wommacka. Obejrzałem na YouTubie nauczanie Prawdziwa Natura Boga. I to na zawsze zmieniło moje życie.
Um, and I just want to thank uh, Andrew Wommack for all what he has preaching and uh, what a blessing to the whole world.
Chcę podziękować Andrew Wommackowi. To, co głosi, jest błogosławieństwem dla całego świata. Zostań naszym partnerem. w w w kropka a w m polska kropka com.